Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj odcinek informacyjny, a mianowicie równoważenie czołgów średnich STB-1, Leopard 1, amx30b, obiekt 430, jego starszy brat obiekt 430U. I zacznijmy po kolei od STB-1. Jak wiadomo, to jest właściwie w tym momencie czołg śmietnik, właściwie do niczego się nie nadaje. Są gracze, którzy go uwielbiają, aczkolwiek moim zdaniem, oczywiście im nie grałem, ale z tego co widzę, to na randomach właściwie w ogóle go nie ma. Właściwie każdy go przebija, jak tylko gram artą i go widzę, to staram się w niego strzelać, bo wiem, że przebije. No, taki totalnie według mnie bez takich, nie wiem, strasznie mocnych plusów czołg. Aczkolwiek zobaczmy, co tutaj zmieniają. Najmniej istotna rzecz, prędkość obrotu będzie szybsza. I teraz tak, czas przeładowania działa skróci się o 0,7 sekundy. Średnie uszkodzenia na minutę się podniosą o 33. Penetracja, prędkość zmniejszą. Uszkodzenia na strzał pocisku tego HE, czyli High Explosive, zmniejszą również. Rozrzut działa podczas ruchu i przy obrocie kadłuba to zmniejszą, czyli będzie celniejszy. Rozrzut na 100 metrów zwiększą o 1 setną, czyli będzie mniej celny, ale to naprawdę minimalnie. Czas celowania skróci się o 0,3 sekundy. Dodadzą 50 punktów wytrzymałości, czyli HP-ków. Prędkość obrotu wieży się zwiększy, prędkość maksymalna zmniejszy się o 5 km na godzinę. Jazda wstecz się zwiększy o 5 km na godzinę. Moc silnika 200 koni mechanicznych szybciej, moc na tonę 4 ponad kilometry, konie mechaniczne na tonę, sorry. I zasięg widzenia spadnie o 10 metrów. I tutaj bardzo ważne jest to, że pociski standardowe z podkalibrowych, czyli z APCR-ów, zamienią się na APki, a pociski specjalne zostaną zmienione z hitów na podkalibrowe, czyli według mnie tutaj na plus, bo hity, jak wiadomo, są wolniejsze i zatrzymują się na murkach i tego typu przeszkodach, a APCR-y przez to przelatują, no i mają chyba największą prędkość ze wszystkich pocisków, więc dla mnie jak najbardziej zmiana na plus. No i tutaj jeszcze jest notka, że jeśli wyniki na teście w tych szwedzkich nowych medów będą zadowalające, jeśli chodzi o podwozie, to również takie zawieszenie dostanie STB-1, czyli zawieszenie hydropneumatyczne. Czyli że po prostu tam poniżej 15 czy tam 20 km na godzinę dół leci do dołu, przód leci do dołu, a dupa jakby do góry i taki jest pod kątem dziwnym. Co według mnie Jakąś specjalną zaletą nie jest, bo nie odczułem jakichś niesamowitych różnic, jeśli chodzi o gameplay. No aczkolwiek może być dzięki temu ten pojazd trochę ciekawszy i myślę, że ci najlepsi gracze znajdą jakiś sposób, żeby to w jakiś fajny sposób wykorzystać. Leopard 1. To jest czołg właściwie znany jako snajper i do niczego właściwie innego się nie nadaje, ponieważ jest również papierowy, artyleria bije, lodówy i te inne czołgi. Wszystko przebija właściwie bez problemu ten czołg. Jedyną jego zaletą jest oczywiście armata. Zobaczmy, co tutaj zmieniają. Przede wszystkim prędkość do 70 km na godzinę, o 5 km na godzinę szybciej. Do tyłu będzie jeździł wolniej. Prędkość obrotu wieży się zwiększy, wytrzymałość o 100 HP-ków zmniejszą, co uważam, że już jest sporo liczbą. 100 HP-ków to już różnicę robi. Czas celowania będzie jeszcze krótszy o 0,2 sekundy, 1,7 sekundy będzie miał. To naprawdę będzie skupiał błyskawicznie. Rozrzut na 100 metrów 0,29, skrócą o 1 setną. To już naprawdę jest mega celne działko. Rozrzut podczas ruchu i przy obrocie kadłuba też zmniejszą. Naprawdę niesamowite wyniki, parametry. No kurde, 1,7 sekundy skupiania, 0,29 celności, to naprawdę bardzo dobry wynik. Dalej, szybkostrzelność, 6,5 naboja na minutę, naboi na minutę. Tutaj spadnie o 0,4. Uszkodzenia na strzał tego HEK to jest 510, uszkodzenia na strzał pociskiem standardowym i specjalnym. Przepraszam. I tutaj z 390 na 420, co też wpłynie oczywiście na DPM, bo tutaj o 20 HP-ków się zwiększy. Prędkość pocisku specjalnego, czyli goldowego, spadnie. Przepraszam. Prędkość pocisku specjalnego wzrośnie, bo tutaj tak samo z hitów mamy na APCR-y, czyli APCR-y są oczywiście szybsze od hitów, zobaczcie, o 440 metrów na sekundę, więc się zwiększy, a standardowego się zmniejszy o niecałe 100, ponieważ z APCR-ów zostaną zamienione na APki, więc tutaj wszystko oczywiście tak jak powinno być. Penetracja specjalnego 315, standardowego 278. To nie jest zły wynik na Pattonie, na zwykłym jest 268 i naprawdę daje radę sobie, więc na spokojnie. No i prędkość obrotu spadnie. Jestem ciekawy, jak zmieni to rzeczywiście grywalność tego pojazdu, aczkolwiek podejrzewam, że dalej to będzie snajper, bo z takimi parametrami wątpię, że ktoś się pchał na pierwszą linię.
Co najmniej na drugiej linii jakiś snajper czy coś w tym stylu, gdzieś oskrzydlanie, aczkolwiek na pewno nie pierwsza linia, bez pancerza. No i z takimi parametrami, no naprawdę grzech nie skorzystać z tak celnego działka. Lecimy dalej. AMX30B. Właściwie nie wiem nic o tym czołgu, bo również mało graczy nim gra. Sam mam zbadaną dziewiątkę, aczkolwiek nie kupuję, ponieważ no nie wiem tak naprawdę, ten czołg nie jest używany na żadnych CW-kach, jak zresztą dwa poprzednie wcześniejsze. Jest uważany za śmietnik, gruz. No i zobaczmy, co tutaj zmieniają. Prędkość obrotu się zwiększy, penetracja zwiększy, standardowego, specjalnego również, prędkość pocisku standardowego zwiększy się o 140, no i prędkość pocisku specjalnego również się zwiększy, aczkolwiek jest już to dużo mniej niż standardowy. Rozrzut 0,33 tutaj spadnie o 3 setne, co jest też całkiem ok. 0,33 to jest uważane za celne działko, prędkość obrotu wieży będzie szybsze, prędkość maksymalna spadnie o 5 km na godzinę i czas celowania zostanie podniesiony o 1 dziesiątą sekundy, ale też 2,1 nie jest naprawdę źle. Nie jest naprawdę źle. I to tyle, jeśli chodzi o ten pancerz, ten czołg. Głównie, tak jak tutaj jest napisane, polega na zwiększeniu penetracji pancerza, no i celności, poprawienie przede wszystkim. I teraz wisienka na torcie, a mianowicie obiekty 430, uważane za naprawdę dziesiątka. Uważam osobiście również, że jest zbyt przesadzona i tutaj zamiast meda powinien być znaczek ciężkiego, jeśli w ogóle, i powinien być dużo wolniejszy i w ogóle, no, wystaje poza szereg według mnie, jest zbyt dobry. I zobaczmy, co tutaj WG przygotowało dla nas. Jeśli chodzi o dziewiątkę, to DPM się zmniejszy o prawie 400 HP-ków, to jest naprawdę już sporo, czyli właściwie o jeden strzał mniej. Rozrzut w obrocie wieży będzie większy, rozrzut działa podczas ruchu będzie większy, czas celowania podniesiono o 0,2 sekundy do 2,7 sekundy. To no jest już całkiem długo, aczkolwiek jeszcze do przeżycia. Prędkość obrotu wieży spadnie i wytrzymałość również spadnie o 50 HP-ków. I dycha. Tu w dyszce według mnie powinni przy pancerzu pomajstrować, a nie przy dziale. Mogliby przy dziale zmniejszyć alfę, dodatkowo osłabić trochę pancerz i tyle. I byłby według mnie ten czołg w miarę, ewentualnie trochę przyspieszyć, jeśli by zmienili pancerz. I byłby według mnie w miarę zbalansowany, a tak to no odstaje poza konkurencję. No i zobaczmy. DPM zmniejszy się o 260, to jest tam 2/3 strzała, ponad połówka strzału. Rozrzut przy obrocie wieży będzie większy, rozrzut podczas ruchu będzie większy, czas celowania 2,7 również zostanie podniesiony o 0,4 sekundy, czyli będzie dużo dłużej skupiał. No i prędkość obrotu wieży również spadnie. No tak jak mówię, według mnie przy tej dziesiątce powinni popracować właśnie nad tym pancerzem i ewentualnie mobilnością i alfą. To są parametry, które ja bym osobiście zmienił. No dziewiątka tam dziewiątka to właściwie tylko przejściowy, mało kto to zostawia sobie, głównie wiadomo chodzi o dychę. Jeśli chodzi o dziesiątkę, tutaj nie mam pojęcia właściwie, jak te zmiany wpłyną. No może więcej osób zacznie tym grać, aczkolwiek wątpię, z powodu większej penetracji ludzie zaczną grać jakimś czołgiem, no wątpię, już prędzej Leopardem, który będzie miał dużo lepsze działko. Myślę, że styl gry się nie zmieni pomiędzy tym, co teraz jest, a tym, co będzie po tych zmianach, aczkolwiek będzie no celniejszy, to na pewno gracze odczują, bo naprawdę takie parametry, no to jest coś naprawdę świetnego. Dodatkowo jak tutaj założymy jakąś skupiaczkę i tym podobne, to naprawdę, naprawdę będzie coś. Myślę, że tak naprawdę styl gry tym pojazdem się nie zmieni. Tak samo myślę, że te zmiany nie wpłyną na jakąś strasznie większą grywalność tego pojazdu. Powiem szczerze, no powinni coś z pancerzem robić, bo to są takie czołgi papiery, no. Nie oszukujmy się, że tak naprawdę tymi czołgami można jedyne co to snajpić. Bo ten czołg może coś wieżą jeszcze odbije, aczkolwiek ten i ten czołg totalnie nie mają pancerza, wszystko w nich wchodzi. I tutaj powinny mieć według mnie jakąś inną taką wyróżniającą się cechę. Tutaj mamy oczywiście armatę. No to okej, jeszcze do przeżycia gracze myślę, że biorą głównie ten czołg po to, jeśli lubią mieć mobilny czołg z wieżą i świetną armatą, świetnymi parametrami. Aczkolwiek no ten czołg no nie ma nic właściwie do zaoferowania. Gdyby on był, nie wiem, jakiś mega ultra szybki albo coś w tym stylu, no aczkolwiek nie mogą czegoś takiego zrobić, bo wiadomo, że muszą w miarę zachowywać podobieństwo swoje drzewko, swoje drzewko, tak? Czyli jeśli dycha miała, nie wiem, załóżmy cechę charakterystyczną, że byłaby bardzo szybka, to niższe tiery też musiałyby takie mieć. Więc, albo przynajmniej coś porównywalnego, więc no STB-1 według mnie grywalność się nie zmieni i dalej będzie bardzo rzadko spotykanym pojazdem na randomach. I z mojej strony to byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam do komentowania w komentarzach i ocenianiu tych równoważeniu czołgów. Zachęcam do zostawienia oczywiście łapki w górę i subskrypcji kanału. Link do artykułu będziecie mieli w opisie pod filmem. No i ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć!